Witajcie kochani w kolejnych przekazach od Waszych przewodników duchowych. Zobaczymy, co w energiach u Was i jakie są potencjały i co przewodnicy chcieliby Wam przekazać na dzisiaj, niezależnie od tego, kiedy ja to nagrywam, kiedy to wrzucam. To jest czytanie bezterminowe, więc jeżeli odczytujecie to dzisiaj, wtedy kiedy odczytujecie, to dokładnie wtedy te słowa ma, ma, miały do Was przyjść. Pamiętajcie, że jesteśmy w energii grupowej, więc nie wszystko będzie każdemu rezonować. Słuchajcie siebie, poczujcie, co jest dla Was i to weźcie. Jeżeli, jeżeli natomiast zobaczycie i uznacie, że to, co tutaj mówię, to nie jest, nie do końca z Wami rezonuje, to to zostawcie po prostu. To znaczy, że to jest dla kogoś innego. I wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. To piórko, które Was przyciąga. Może być tak, że będzie Was przyciągało tylko jedno piórko, to weźcie jedno. Ale może chcielibyście odsłuchać czytania z dwóch piórek, albo wszystkie Wam rezonują. To też jest ok. No to co? W gotowości? Zaczynamy. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was czytanie, tu jest Wasz przekaz. Ok. Zaraz, najpierw wyciągnę karty. Patrzcie, ósemka pentakli i ósemka pentakli z dwóch różnych talii. Super. Ok. Słuchajcie, to jest y, wspaniałe, <laughs> wspaniała sytuacja, kiedy z, z dwóch talii różnych wyskakuje y, ta sama karta.
I ósemka pentakli. Ósemka pentakli mówi o, o byciu bardzo takim metodycznym, bardzo skupionym, bardzo doskonalącym siebie w swojej sztuce, wspaniale, i poczuciu bycia specjalistą. To jest, to jest ten taki moment, gdzie nabieracie pewności, że okej, wiem i umiem. I nie dla wszystkich, ale dla niektórych czuję, że to jest trochę wasza, um, trochę wasze błogosławieństwo, a trochę przekleństwo. Tak jak mawiał detektyw Monk. Um, dlaczego? Bo trochę, trochę z delikatnym zaprzeczeniem, ale tego, co powiedziałam przed chwilą, ale yy, dlatego, że to jest dla niektórych. Niektórzy z Was mają takie poczucie, że właśnie nigdy nie osiągną tego stanu, że ciągle wiedzą za mało, że to i to, to jest takie paraliżujące. Wiecie, że boicie się zacząć, bo, bo jeszcze tylu rzeczy nie wiecie i trochę się obawiacie, czy wy nie schrzanicie czegoś dla kogoś, bo, bo, bo nie będziecie czegoś wiedzieć. I wasi przewodnicy e, mówią tak: wyluzuj, uśmiechnij się i podejdź do tego jak do niesamowitej podróży. Jak do pięknej przygody, która cię ucennia, która cię umacnia yy, i która jest dla ciebie rozwojowa, i patrz, jak rozkwitasz. Po prostu obserwuj, jak wzrastasz, a nie miej na radarze tylko tego, czego jeszcze nie umiesz, czego jeszcze nie wiesz. Po prostu ciesz się swoim wzrostem. Ciesz się swoim wzrostem. I teraz niezależnie od tego, na jaki obszar u Was pada to czytanie, mam wrażenie, że robicie, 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 przykładacie się, słuchacie wskazówek, rozwijacie się duchowo, a macie takie poczucie, a w ogóle po co to wszystko? Ile można? Ile można się rozwijać duchowo? <laughs> Jest taki, taki mem z, z takim hasełkiem, no po prostu zajebie mnie ten samorozwój.
I mam wrażenie, że jesteście trochę w takim punkcie, że, że po prostu czujecie się dojechani, bo tak się staracie, no tak, już coś tam dużo się zmieniło, ale jeszcze nie, nie tyle, ile byście chcieli. Bo wiecie co, zamiast y, skupiać się, bardzo mnie kamizelka tego, tej wydry y, przyciągnęła. Zamiast skupiać się na tym, że całą kamizelkę y, już uszyliście, to wy mówicie, ojejku, jeszcze te, je, no już tyle doszywam te guziki, a jeszcze nie wszystkie. Ale zrobiłeś przed chwilą całą kamizelkę. I jest ci ciepło, jest ci wygodnie, wyglądasz elegancko. No może jakieś detale trzeba jeszcze dopieścić, ale zwróć uwagę na to, ile już za tobą. I zwróć uwagę na to, właściwie nie zwróć uwagę, tylko zdaj sobie sprawę z tego, ilu rzeczy uniknąłeś, uniknęłaś i jak ci jest dużo, dużo lepiej, tylko dlatego, że robisz to, co robisz, bo gdyby, gdyby to nie było w twoim działaniu, to była, bylibyście w zupełnie innym punkcie. Zdaje mi się, że dużo trudniejszym niż jesteście teraz. I wiecie, to jest trochę tak jak malowanie po numerach. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście. Bardzo Wam polecam swoją drogą, bo przynajmniej dla mnie to jest wspaniały relaks. Ale wiecie co, pamiętam jak, jak pierwszy obraz malowałam, to były słoneczniki Van Gogha. I ślęczałam nad tym, po prostu ślęczałam i oczy mi już wychodziły z orbit, bo i, i cały czas mówiłam, ojejku, ile jeszcze tego, ile tego, i ściubole, i ściubole, i ściubole, i, i super, no, no na ten obraz nadal nie namalowany. Ale jak sobie tak pomyślałam, Ewa, kurczę, przecież po pierwsze robisz to dla siebie, po drugie, no tak, malujesz po numerach, więc trzeba numerek po numerku. I wiecie co? Odłożyłam pędzelek, wyprostowałam się, bo oczywiście byłam zgarbiona nad tym obrazem. I zrobiłam krok do tyłu i zobaczyłam, ile ja już namalowałam. I dopiero, dopiero wtedy, kiedy, wiecie, zdjęłam tą perspektywę z takiego detalu na całość, to zobaczyłam, że o, prawie cały obraz. I wy jesteście w tym punkcie patrzenia na detale, na upierdliwości, które nadal wam um, gdzieś tam, gdzieś was świerzbią.
Ale nie patrzycie na całość. I wasi przewodnicy mówią, weź, uśmiechnij się do siebie i doceń siebie za to, co zrobiłeś do tej pory, za swoje dokonania i wrzuć intencję i swoją uważność w to, co już masz zrobione. Bo, uwaga, teraz się skup bardzo na tym, co powiem. Energia podąża za uwagą. Jeszcze raz. Energia podąża za uwagą. Więc jeżeli ty masz taką lunetę na detal upierdliwości, to widzisz tylko to. I tam podąża twoja uwaga i tam podąża twoja energia, czyli to wzmacniasz. A ty doceń, do, jakby po, podziękuj sobie i wszechświatowi za wszystko to, co cię dzisiaj nie boli, zamiast narzekać na to, co cię boli. I zobaczysz, jak odmieni się twoje życie. I wtedy to będzie ten moment, o, prawie całe słoneczniki Van Gogha namalowane. Bardzo, bardzo namawiam Was i kibicuję Wam i trzymam za Was kciuki, żebyście, żebyście zrobili taką, taki zabieg spojrzenia na siebie z perspektywy dalszej, taki zoom out, trzy kroki do tyłu, z uśmiechem i dopiero wtedy zobaczycie, jacy Wy jesteście wspaniali, ile zrobiliście i to, co jeszcze jest ważne, nie porównujcie się do nikogo innego, bo to jest w ogóle bardzo duża pułapka i, i sporo psychiki się wywraca wtedy na tym, jak się porównujesz do kogoś. Porównuj się do siebie sprzed iluś tam i zobacz, jaki progres robisz. A nawet jeżeli uznasz, że no żaden progres, no to przynajmniej się nie cofasz. Bardzo, bardzo mocno trzymam za Was kciuki. Dacie radę z tym. I ja osobiście chciałam bardzo, bardzo powiedzieć Wam, że jestem ogromnie wdzięczna za to, że jesteście tutaj. I jestem wdzięczna za wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje. I jeśli chcecie Wy odwdzięczyć się za to czytanie, to możecie też oprócz lajków, komentarzy i subskrypcji postawić mi wirtualną kawkę, za co też jestem bardzo wdzięczna. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.
Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was czytanie. Biała sowa. Okej. To wypadło. Mhm. Okej, i jeszcze jedna karta. Mhm. Okej. Motywem przewodnim Waszego czytania jest piosenka Should I stay or should I go? Powinienem <laughs> zostać, czy powinienem ruszyć do przodu, pójść? I to reprezentuje ta karta. Nie pamiętam, kto to śpiewał, ale to był hicior. Um, i, i, I to macie rozkminki. Macie rozkminki yy, nad jakimś tematem. I to jest rozkminka typu wyprowadzić się, czy się nie wyprowadzić. Zmienić pracę, czy nie zmienić pracę. Zostać w relacji, czy nie zostać w tej relacji. Co jest dla mnie dobre? Co jest, yy, co będzie, jak, co, co się w ogóle stanie, jak będzie. Yy, I przewodnicy mówią coś takiego. Zamknij oczy i zostaw rozum i zapytaj swojego serca. Bo cała mądrość wszechświata, cała mądrość y, wszystkich duchowych przewodników, wszystkich y, mędrców tego świata jest w Was. I wiem, że Wy o tym wiecie. Ale jakimś cudem i w jakiś sposób trafiliście właśnie tutaj i wybraliście drugie piórko. Więc to nie jest czytanie wskazówkowe, to jest czytanie przypominające. Ty wiesz. Ty zaufaj sobie, bo już nieraz e, Twoja mądrość i Twoja intuicja były w użyciu i świetnie się sprawdziły. I teraz będzie tak samo. Jesteście totalnie zaopiekowani.
Jesteście w dobrych rękach. Po prostu. A karta gwiazdy raz, że mówi o wy- wysokich celach, o intuicji, o e, takim bardzo, bardzo duchowym działaniu, to jest też jakby kartą sukcesu. I wiecie, to jest gwiazda, która wskaże Wam drogę. Jesteście zaopiekowani, Wasze odpowiedzi są w Was. I tam się udajcie, do swojego wnętrza. Bo Wy doskonale wiecie, co jest dla Was dobre. Macie rozpoznanie sytuacji z różnych perspektyw. I jeżeli na chwilę będzie Wam potrzebna jakakolwiek mantra, to niech to będą słowa: ja wiem i rozpoznaję to, co jest dla mnie najlepsze. I do dzieła. Do dzieła i do działania. Gwiazda wskaże Wam drogę. Buziaki mocne. Do następnego czytania. Pa, pa. Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tutaj jest dla Was czytanie. I mamy tutaj pawia. Um, wiecie co? Zanim, zanim wyciągnę dalsze karty, to um, mam bardzo, bardzo silny przekaz tutaj do tego pawia, że to, co jest tu napisane, nie za bardzo ma znaczenie. Znaczenie, jakby przekaz płynący przez tą kartę jest taki: pokaż się. Pokaż się światu, bądź dumna z tego, jaka jesteś, kim jesteś, bo masz w sobie wszystkie kolory. Jesteś klejnotem, jesteś, jesteś po prostu um, jednorożcem w stadzie zwykłych koni. Jesteś pawiem, najbardziej kolorowym ptakiem świata. Wiem, że są papugi i rajskie ptaki i te wszystkie piękne, wszy-, każdy inny ptak piękny, kolorowy, jednobarwny, nieważne. Ale paw jest paw. To ty masz ogon. Taki piękny, rozłóż go. Niech cię podziwiają. Niech patrzą na ciebie z zachwytem. I nie chodzi, nie chodzi tutaj o taką pułapkę ego albo duchową pułapkę ego, gdzie o, taka jestem uduchowiona, a wy nie. Tylko chodzi o to, że jesteś czystym pięknem. Jesteś czystym talentem. Daj to światu. Daj możliwość światu, żeby cię zobaczył.
O to chodzi. Nie chodzi o to, żebyście stanęli i powiedzieli, o patrzcie, jak ja bardzo ociekam zajebistością, a właściwie nie, to zajebistość ocieka mną. Nie o to chodzi. Chodzi o to, rozłóżcie swoje skrzydła i po prostu wsiąka, niech wsiąka w Was ten blask i te wszystkie okrzyki zachwytu. Jesteś klejnotem. To jest najważniejsze w tej karcie i w przekazie dzisiaj. I jest to powiedziane w sposób z takim wydźwiękiem skromnym, ale bardzo mocnym. Bardzo chcę to podkreślić. Okej. O, no cudownie. Słuchajcie, macie wybór. Zawsze macie wybór. Czy pozwolicie samym sobie lśnić swoim wewnętrznym blaskiem? Czy pozwolicie sobie rozłożyć ten piękny ogon? Czy będziecie trzymać go w, w pozycji złożonej? To jest wasz wybór. Ale to, co mówią do was przewodnicy, podziel się tym. Jeżeli, um, jeżeli macie, nie macie rozterki, czy rozłożyć ogon, czy zostawić go złożonego, to rozłóżcie go do połowy. Zgodnie z konwencjami, zgodnie z, z, ze schematami, z, z waszym wychowaniem, z oczekiwaniami społecznymi, czymkolwiek podyktowana będzie wasza decyzja. Ale to zróbcie. I po, po, oni mówią, podzielcie się swoim światłem. Dosłownie, podzielcie się swoim światłem. I wiecie, to na tej karcie też yy, wychodzi. Zobaczcie, to jest sówka, właściwie sowa, która czyta książkę małej dziewczynce. Siedzą sobie na drzewie. Drzewo reprezentuje mądrość, uziemienie, yy, poczucie bezpieczeństwa, taką podstawę. Ma głębokie korzenie, bardzo silne i dzięki temu rośnie w górę. Yy, Zastanowiłam się, czy to nie tautologia czasem rosnąć w górę, ale można też rosnąć w bok, prawda? Więc tak, rośnie w górę. I sowa reprezentuje mądrość, reprezentuje doświadczenie, reprezentuje wiedzę, inteligencję. To są różne rzeczy. Um, a dziewczynka niewinność. Ona, ona słucha tej sowy i chłonie. I teraz wiem, że przed chwilą mówiłam, że jesteście pawiem, ale jesteście również sową, bo dlaczego nie? Dwa w jednym. I to Wam przyniesie ogromną satysfakcję. Jeżeli tylko się otworzycie, jeżeli Wy sobie pozwolicie lśnić, to razem z tym ogonem rozłożycie ogon pawi i sowie skrzydła. I, i dacie sobie wiele satysfakcji, dacie sobie możliwość doświadczenia szczęścia, ale dacie też możliwość, żeby świat dotarł do Was. Żeby świat, uwaga, ucennił się o Wasz blask. Widzicie tą odwrotność? To nie jest tak, że Wy ucenniacie świat o Wasz blask, to świat ucennia się o Wasz blask. I to jest bardzo, bardzo ważny przekaz. A mudra, nie poddawaj się, nie poddawaj się, nie poddawaj się tym wszystkim zwątpieniom, nie poddawaj się konwenansom, nie poddawaj się temu, co ci yy, mówili rodzice, że się nie nadajesz na przykład. Nie poddawaj się tym wszystkim opiniom, które cię kiedyś yy, zaszlachtowały. Wstań, otrzep popiół z ramienia, popraw koronę, rozłóż swój piękny ogon i kurczę do dzieła. Do dzieła, do świata i do szczęścia. Dajesz. Po prostu dajesz do góry i do przodu. Oczywiście masz wybór. To, to jest, to, to, to jest wybór, tak? Możesz sobie pojechać tam, gdzie jest czarny kot, w melancholię, a możesz pojechać tam, gdzie jest biały kot, w dziewiątkę kielichów, w, w totalną obfitość, w zadowolenie, w spełnione życzenia. Wybór należy do Ciebie. Ja trzymam kciuki za to, żeby wybór był ku najwyższemu Twojemu dobru. Ku najwyższemu dobru wszystkich i bez szkody dla nikogo.
Ja jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna za to, że jesteście, za każde subskrypcje, lajki i komentarze. I jeśli macie ochotę za to czytanie się odwdzięczyć, możecie postawić mi wirtualną kawkę. Również będę bardzo, bardzo wdzięczna. No i do następnego. Pa, pa.